W życiu potrzebna jest równowaga, dlatego czasami sprawdzamy jakieś nowe małpki, nowe paragony i nowych bohaterów, a czasami wpisujemy sobie flothar i sprawdzamy, jakie challenge przygotowali dla nas widzowie, znaczy dla mnie, w sumie dla was też, bo to jest oczywiście seria, którą mam nadzieję, że lubicie, jak się męczę i nie mam pojęcia, co mam zrobić, także witam serdecznie, nawet nie przeczytałem, ojejku, nawet nie przeczytałem pierwszej osoby, która zrobiła challenge, dlatego za chwilę się poprawię i mam nadzieję, że wy w tym czasie zostawicie łapkę w górę, gdy ja będę próbował zrozumieć, jak idą tutaj balony. Okej, i o, regrow metalowy, Jezu, jak ty mnie nienawidzisz, co? Dobra, yy, czekaj, co, co ja mogę postawić? Nie wiem, pierwszą rzeczą, która mi przyszła do głowy, może śnieżna burza? Czekaj, jakbym zrobił coś takiego? Nie, to szesnaście tysięcy mi zostaje, więc raczej to nie będzie to, patrząc na to, że też cooldown na moją umiejętność, okej, coś sobie, hmm... No coś sobie bijemy te balony, a mogę, uuu, serce dębu, ataki zmieniające odrastające bluny w zwykłe. A jeżeli bym zrobił sobie coś takiego i pyk, i on będzie bił, prawda? Tak, ten druid bije. Ale można sprzedawać, jak ja nie lubię, powiem wam, okej, nie lubię challenge'y, w których i, i to zostanie wykorzystane przeciwko mnie. Nie lubię challenge'y, w których można sprzedawać małpki, bo od razu, mimo tego, że na przykład nie muszę sprzedać jakiejś małpki, ale jeżeli mam taką możliwość, to od razu mam w głowie coś takiego, okej, tutaj będę musiał sprzedać te małpki. I znaczy sprzedać małpkę, żeby coś tam zrobić. A nie wiem, czy takie jest rozwiązanie tego challenge'u, ale wiem, że jeszcze nie skorzystaliście z kodu flothar. Znaczy nie wiem, może skorzystaliście, może nie. Jeżeli coś kupujecie, pamiętajcie proszę o tym kodzie i ojejku, co ja mam tutaj zrobić? Nie mam pojęcia. Dobra, plusem jest to, trzeba, wiecie, szukać jakichś plusów, że... Okej, okej. Ej. Szczerze, do, dobrze sobie poradził. <laughs> Zadziwiająco dobrze. Nie, jaki jest plus? W sumie już zapomniałem, jaki jest plus. Ale na pewno jest jakiś plus y, tej mapy. A, że nie, to balony nie są kamo. Dobra, to jest to. Czyli tak, weźmiemy sobie bardzo szybkie strzały, a jeżeli bym postawił na przykład w tym miejscu i jeszcze postawiłbym, uwaga, e, druid, okej. Nie, nie wiem, to, to, <laughs> to jest to, co mi przyszło tutaj do głowy, także zobaczmy. Pyk, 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 pyk. Ze zwykłymi balonami, mhm. No tak. Było lepiej, znaczy trochę było, ej, a nie mogę, dobra, nie mogę mocy używać. Czyli musimy postawić coś jeszcze. I chwila, chyba coś mam, postawiłem łódź podwodną, w ogóle przepraszam, nie pokazałem wam, e, jakie tutaj małpki mam do dyspozycji. O, i teraz moaby z tej strony, dobra, to potrzebuję, okej, najprawdopodobniej potrzebuję czegoś innego na moaby, e, na przykład ninja, nie, bomba błyskowa, mhm, mhm, pyk, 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 pyk. Okej, zostałem strollowany. Czajcie, to, to, był, to, to jest po prostu trolling na mnie, ponieważ byłem przekonany, że to już najtrudniejsze za mną, ale najtrudniejsze jest pokonanie tutaj tych Moabów. Czyli będę musiał znaleźć jakąś odpowiedź po prostu na te Moaby. Ale tutaj tak, cofnięcie. E, przejrzyjmy sobie na szybko e, wszystkie małpki. Moab, presja, być może ciężki. Uderza w bluny klasy Moab kilkukrotnie, a czasem cofa je trochę na ścieżce. Potrzebujemy czegoś takiego mocnego, typowo na Moaby. Snajper? No nie, to, to raczej nie. Reaktor? Okej, tego też nie zrobię, tego też. Bombowy as punkt zerowy byłby spoko.
Pościg obrotowy brzytwy nie. Ej, nie ma nic chyba takiego typowego, yy, co można by było użyć na Moaby. Ej, to jest... No, zaczynają się małe problemy. I pewnie to nie będzie takie rozwiązanie, ale zauważyłem, że mamy y, Sharpo Moaby po prostu i one działają, <laughs> więc próbuję po prostu. No, y, trze- trzeba spróbować i uwaga. A, czekaj, bo one, one zakręcają? A gdzie one idą? Nie, one idą tutaj na dół, prawda? Tak, dobra. I pierwszy Moab został załatwiony, a no i drugi też, ale to nie jest rozwiązanie. I chciałbym powiedzieć, że udało mi się znaleźć rozwiązanie, bo wystarczyło postawić snajpera, ale nie jestem jeszcze o tym przekonany, ponieważ zostały mi opancerzone yy, Moaby, z którymi mogę mieć problem, ale jestem na pewno najbliżej rozwiązania tego od samego początku. Dawaj, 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 bi, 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 bi. Musisz, musisz to wytrwać. I dobra, udało się to przejść, czyli ym, te, te, takie podsumowanie, postawiłem na początku y, snajpera, postawiłem łódź podwodną, która była tutaj y, totalnym game changerem i y, Dartlinga. Chyba nie pokazywałem wam, że Dartlinga zacząłem używać, ale wiadomo, potrzebowałem paru prób. Y, I czekajcie, postawiłem snajpera, łódź podwodną i Dartlinga, później sprzedałem łódź podwodną, jak tylko zaczęła się sześćdziesiąta czwarta runda, postawiłem fabrykę kolców i okazało się, że udało się to przejść. Nie sądziłem, że będzie tutaj taki problem już od samego początku. Aldrin Sindar. Okej, Aldrin Sindar. Bardzo, bardzo tajemniczy i fajny nick. Dziękuję. Ojejku, ale ty... O nie, ty mnie nienawidzisz. Ty mnie po prostu nienawidzisz. Ja już... zero procent. Zero... <laughs> Nie, dlaczego ty mi to robisz? To miało być fajne, miłe challenge. Okej, dziewięćdziesiąt osiem. Czekaj, czekaj, może nie będzie tak źle. Mm. I mamy B F B, dobra, mamy milion kasy, ale czekaj, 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 co ja tutaj mam? Nie możemy na pewno paragonu postawić, to już wiem w ciemno, żadne, y, wszystkie paragony będą tak, wszystkie paragony są zablokowane, ale może tutaj chodzi o to, żeby zrobić poświęcenie, a nie, czekaj, a jedną małpkę mogę użyć. Uwaga, super zasięg, chcę zobaczyć, jak to mocno będzie biło. Okej, czyli jest problem, że te B F B i tak dalej, one mają wszystkie więcej H P. A właśnie, bo ja mogę postawić tylko jedną małpkę. Chwila, chwila, chwila. Może to będzie mistrz alchemii blunów, bo mamy, to jest jeden z piątych tierów, które mam tutaj do dyspozycji i zobaczmy, czy to zadziała. Może na mocny ustawię? Może o coś, nie, nie, na, na pewno nie chodzi o to, żeby <laughs> było na mocny, bo przecież mam masę innych balonów, z którymi muszę się, którymi muszę się zająć i zobaczcie, no wzbił sto tysięcy balonów, ale jednak to nie jest rozwiązanie. Może, czekajcie, mroczny mi-, technote-, technoterror, dobra, podśrodkowy tier i mamy mały cooldown, mm, nie mamy małego cooldowna na umiejętność naszą, czyli balony się przebiją, bo przez chwilę mi przeszło przez myśl, że być może chodzi tutaj o to, że stawiam go na samym końcu i w momencie, w którym, wiecie, ta umiejętność się załaduje, bo często tak było w poprzednich challenge'ach. W ogóle te challenge to jest wyższy poziom. Ju-, już, już teraz widzę, że Dobrze postąpiłem, że wziąłem najświeższe challenge, jakie robicie, bo macie naprawdę fajne pomysły. Znaczy fajne równa się będę się męczył tutaj i będę miał dość bloonsów, po prostu. To, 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 o, o to mi mniej więcej chodzi. Ale wróćmy sobie, może nie, no Moab, Moab dominacja, to by było bez sensu, gdyby można było coś takiego, po-, znaczy gdyby to zadziałało. O, okej. siedem tysięcy, dziewięć tysięcy i nie, to jednak nie jest rozwiązanie. Ja oczywiście nie pokazuję wam wszystkich prób, jak tutaj testuję te małpki. Na przykład teraz padło na helikopter, przed chwilą był Ice Monkey, ale zgadnijcie co? No gówno, po prostu gówno, kolejny ekran praszki, bo tutaj też o, piąty tier jest. Glue Gunner, no nie wierzę, że to... Chociaż, okej, żeby nie było, postawię tego Glue Gunnera pod coś takiego i on zadaje obrażenia w czasie, więc być może... Nie, dobra, pa-, patrzę już, że tam mało balonów zostało zbitych. Moździerz to nie będzie, Dartling, akcelerator plazmy nie, Wizard też nie, bo nie mamy piątego tieru. No, Świątynia Słońca się wydaje mega słaba, niestety. Tutaj klejąca bomba nie... Mm, może awatar... Nie, dobra, bo mogę postawić jednego druida tylko. Spike Factory. Próbowałem permakolce. Permakolce też nie zadziałały. Tutaj... Ej, dobra, czy da się w ogóle to przejść? <laughs> Czy ja jestem głupi? O, fanklub plazmowej małpki. Nie, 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 no, bo ja mogę, przypominam, postawić jedną małpkę. A, tylko że ja mogę ją sprzedać. O nie, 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 nie. Dobra. Jak mogę nałożyć jakiegoś fajnego buffa? Kleiste uderzenie. Umiejętność kleiste uderzenie skleja wszystkie bluny na ekranie. Zobaczmy, czy tutaj... Mm, nie, cooldown jest po prostu za duży, żeby tego użyć, więc raczej nie o to chodzi. No bo przeszło mi przez myśl, że wiecie, używam kleju, żeby spowolnić, później zmieniam na inną małpkę, później bla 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 i tak, i no, i później w końcu to przechodzę. Może samolot to będzie? Chociaż nie, no to by było zbyt piękne, nie? Gdyby to był samolot. Ale ja, ja tylko patrzę na tą statystykę tutaj zbijanych balonów i niestety jest ich za mało. I wiecie co? Nawet testuję tak głupie taktyki, jak kupowanie i sprzedawanie alchemika, żeby zamieniał po prostu e, balony, ale czekaj, ale w sumie może to zadziała? Bo teraz ładnie grupę po prostu tutaj tych balonów. Ty, możliwe, że to jest właśnie rozwiązanie. <laughs> Nie, to jest rozwiązanie, ale mówię tak z nudów już, bo naprawdę testuję yy, i właśnie powinienem to skrótem klawiszowym yy, robić. Ja pierdzielę, udało mi się! O nie, nie, nie! Oż ty, oż ty, niedobry. Okej, pyk, pyk. D D T jeszcze są! Ale jesteś obrzydliwy, jesteś totalnie obrzydliwy. Czekajcie, ja muszę sprawdzić, którym to jest klawisz. F, F, dobra. Yy, klawiszem F i próbujemy po prostu to zrobić yy, jeszcze raz. Mocniejszy kwas. Dobra, pyk. Halo, zamieniłeś. Yy, teraz pyk. Okej, zamieniłeś. No to jest trudno, powiem wam, że... Mm, to jest tak, tak. Yy, trudno robić dwie rzeczy naraz. Dobra, zamieniłeś. Teraz jeszcze raz postawimy sobie to. Okej, mam nadzieję, że zamienił. Tutaj kolejne. Mocniejszy kwas, pięknie. Tutaj jeszcze raz, ładnie. Jeszcze raz to zrobimy, ładnie. Jeżeli to będzie rozwiązanie, to to jest po prostu hit, nie? Że taki, taki pomysł. A naprawdę już byłem tak zdesperowany, że z-, zacząłem dziwne rzeczy stosować. I to była jedna z tych rzeczy. Dobra, mamy to i teraz tak.
Yy, tutaj stawiamy, sprzedajemy. Okej, jeszcze raz. Pyk. Kurde, nie zdążyłem. Nie, nie wiem, czy to jest rozwiązanie. No, pierwszą rundę udało mi się przejść, ale z tą drugą to te D D T chyba są za szybkie. Ale popróbuję jeszcze parę razy. No i po dziesięciu nieudanych próbach muszę przyznać, że gdyby to były same moaby, no to bez problemu bym to zrobił, ale gdy pojawiają się D D T, no to nie mogę po prostu z nimi nic zrobić i ja nawet nie mam pojęcia, nie udało mi się żadnego D D T zniszczyć po prostu y, tym alchemikiem. Nie wiem, czy jest w ogóle taka opcja, czy alchemik widzi kamo balony, bo jeżeli nie, no to y, ostatni czas, który tutaj poświęciłem, nie ma y, sensu i żeby nie było, sprawdzałem jeszcze inne małpki, ale inne małpki też sobie po prostu nie radzą z tym, więc nie mam pojęcia, chociaż wiecie co, jeszcze spróbuję jedną rzecz, bo Ice Monkey nie sprawdzałem. Nabicie na sopel plus zimny trzask. I zobaczmy, okej, D D T są spowalniane, ale no niestety to jest za mało, śnieżna burza. No nie, to też, widzicie, przebijają się, ja się poddaję, bo po prostu siedzę już tutaj <laughs> za długo, a w tym odcinku prawie nic nie przeszedłem. Dam e, łapkę w górę temu, bo to jest challenge, który mnie zmęczył psychicznie. Powiem wprost, on mnie tak wymęczył psychicznie, wygrane zero. Czekam na to, trzysta osiemdziesiąt dziewięć prób było. Niepowodzenia trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Nikt tego nie przeszedł. Słuchajcie, czekam na pierwszego zwycięzcę. Tutaj macie y, po prostu ten challenge i mam nadzieję, że po tym odcinku ktoś, ktoś to rozwiąże. Pierwszą część wam podałem, powiedzmy, na tacy alchemik, ale jeżeli chodzi o drugą, to już się, zacząłem się irytować po prostu. A nie chcę, w ogóle dwa challenge w tym odcinku, a ja prawie godzinę już nagrywam. <laughs> Jezu. Dobra, cza-, czas na coś prostszego, okej? Dajcie mi jakiś prosty challenge'yk. O, trzysta tysięcy. Dobra, wezmę sobie psaja, postawię na dwudziestym poziomie. I uwaga, czy ten psaj... Aha, okej, no tak. <laughs> Jakie to jest, widzicie, i, i, i są czasami trudne challenge, są proste challenge. Nobis Patryk, dziękuję ci za zrobienie tego. O nie, ale wie, wie, wiecie, co mi się nie podoba? Tutaj. To będzie mój nowy Nemezis po prostu. Okej. Wambly Orc trzy osiem jeden jeden jeden. Trzy jedynki musiałeś postawić na samym końcu. A co dla mnie przygotowałeś? osiemset tysięcy, czyli pewnie jakiś paragon? Tak bym... Y, o. Okej, dobra, to będzie pewnie ten czarodziej? Musi to być czarodziej, no bo to, to paragon był, tak? Czarodziej. A dziewięćset tysięcy potrzebuję. O, dobra, oszukałeś mnie. A może jakiś inny... Aha, mam do wyboru. Do wyboru, do koloru y, paragon, y, żeby sobie przejść setną rundę. No i to mi się podoba, widzicie, to jest, <laughs> to jest inny ten, inny mm, poziom tutaj tego. Chyba że okaże się... Aha, bo to, to, to nie jest zwykły bad. Dobra, to nie... Zostałem po raz kolejny zbejtowany. I wygląda na to, że rozwiązaniem był tutaj ninja, a przetestowałem każdy paragon, jaki mogłem oczywiście postawić i ninja był na samym, yy, na samym końcu. Jeszcze myślałem, że muszę postawić fabrykę kolców, bo okazało się, że balony, które wychodziły z tego bada, były niesamowicie szybkie. To było tak, pyk i już. E, po prostu się przebijały, dlatego ten Spike Factory był postawiony. Ale obyło się bez niego i <laughs> wracamy do niego. <laughs> Co ty, co ty chcesz ode mnie, człowieku? Ja mam, <laughs> ja mam już dość. Brak ustawionego wyniku. Okej, milion kasy. dziewięćdziesiąta runda. Przecież to, <laughs> to powinno być proste, prawda? Ale nie mamy do dyspozycji żadnych paragonów, jeżeli dobrze zwróciłem na to uwagę. Okej, a ile małpek mam? Aha, mogę jedną małpkę postawić. Ty zły, naprawdę zły człowieku. Myślałem, że alchemik będzie do dyspozycji. Może spa- Czekajcie, trzeba sobie sprawdzić. Mamy mistrza kuszy. Lord Glewi. Dobra, to musi być Lord Gle- Glewi. To musi być on, proszę bardzo. I... Aha, to nie jest on. <laughs> Bo to musi być postawiony, uwaga, Lord Glewi, ale pod dolny, dolny tier, ponieważ wtedy wykrywa kamobalony. I o to chodzi? Tak. Dobra, jakim cudem ten challenge był taki prosty, że udało mi się go tak przejść po prostu, a z tamtym, yy, tamtego nie przeszedłem. Nie rozumiem tego. O nie, zero procent. Okej. Parę prób, dobra? Parę prób. Możliwe, że ten odcinek będzie przez to trochę krótszy. dwa jeden trzy siedem. Wiem, co tutaj zrobiłeś. siedemdziesiąta szósta runda. Mamy... Hmm, hmm, dobra. Mamy ceramiczne bluny. Co można z nimi zrobić? Może na przykład je klejącą bombę. Znaczy... Oj, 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 oj. A jakbym wioskę postawił? Okej, wioski nie można. A jakbym... Dobra, jeszcze inaczej byśmy to zrobili. Aha, tego nie ma. A czasami, okej, pianka czyszcząca też to nie działa. A czy, czasami Gwendolyn nie, us-, nie usuwa ten? Ym, nie usuwa tych balonów? Regrow? Dobra, za, zaraz zobaczymy, nie? Weźmiemy ją sobie, ulepszymy na maksymalny poziom. I uwaga, Gwendolyn. Oj, oj, oj. Dobra, ty... <laughs> Dzisiaj się daje łapać na takie bejty. On mi popsuł grę. <laughs> Ten challenge mi... O, ale ty jesteś, ale ty jesteś. Zapamiętam twój nick. No, po prostu rozwalił mi grę. No ja tego nie przejdę, nie? Nie, nie mogę, nie mogę nic zrobić, grę mi totalnie ściął. Także nie oczekiwałem, że w taki sposób zakończymy ten odcinek, ale jeżeli chcecie więcej challenge od widzów, taki, nie takich trudnych, ja chcę takie łatwiejsze, fajne, to dajcie koniecznie y, znać. No i to był pierwszy challenge od bardzo dawna, którego nikt nie przeszedł, więc naprawdę czekam na tą osobę i w następnym odcinku sprawdzimy, kto pierwszy y, to ukończył. No, y, bo bardzo mnie to ciekawi.